Witam wszystkich serdecznie. Mapa linia Zygfryda. Gramy L T kiem cztery trzy dwa. Losowanie na dziewiątki. No i zaczynamy. Jak widzicie, moduły są lilowo-fioletowe. Teraz zobaczymy, jak się tym Ewenem ustawi. No tak, on tu przyje, pojedzie w te krzaczory. To ja sobie stanę tu za bunkrem może. A, podjadę w ten krzaczor, jeżeli mnie nie podświetlo. Na razie mnie nie widzą. Mamy dwóch wyspotowanych. Hm. Zaczyna łupać na ślepo. Dobra, został odarty. A będę podjeżdżał tak. Zjeżdżał. Tu tych bunkrów nastawiali. Jak widzicie, przez te bunkry nie ma praktycznie gry. Wykryty Progetto. Aha, Burasuka już wyłapała i sobie pojechała. Dobra, mam spota. Spróbuję stąd uciec. O, niestety Centaurion mnie
Jedna z gąsienic uszkodzona.
i Eltek. Jak widzicie, zjechali mnie do siostro. No tak to jest ze spotem. Ale nie chciałem tam stać za tym bunkrem, bo to już jest takie Nie ma opcji grania wtedy. Trzeba stać, bo się stoi i niektórzy właśnie tam wjeżdżają za ten bunkier i próbują stamtąd, ale to jest takie byle jakie, że tak powiem. Dobra, spróbuję coś postrzelać. Jak widzicie, z tego spota niewiele nam wpadło. O. Dobra, złamię sobie tutaj te drzewo. Jest mój prześladowca.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
No co? Na pałę strzela.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał. Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał. To musiał poczuć.
To ten też do mnie strzelał. Bandyta. O, i ten też.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
Role się odwróciły.
To musiał poczuć.
No i stoją tam te trzy czołgi. Jak widzicie, po stronie W N u mają przewagę. Jest L T, ten też do mnie strzelał. Jest kolega. Spróbujemy go. No, L T dostał i, i teraz będzie grzeczniejszy. To było bez sensu tam stać z tym L C jeden w tych krzaczorach. A, Progetto ucieka. Widzisz, kolego.
To musiał poczuć.
Taki byłeś gieroj i co teraz?
Chciał uciec. Kolega też chce uciec.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał!
Też już jest na oparach, jak widzicie.
To musiał poczuć.
Tak, został Eltek. Ale najchętniej już by tam opuścił pewno ten, to miejsce. Dobra, kropnęła go arta. Jest trzy do czterech. Dobra, to my z powrotem chyba pojedziemy. Tylko się wycofam tutaj. Aha. Jeszcze ten S M został. Ta Samoa. On jest dość twardy, bynajmniej ma przód twardy. No ale nic, jedziemy. Tu jest takie te przejście, gdzie można w miarę łagodnie przejechać przez to zaporę czołgową.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy!
Dwa pojazdy. Dobra. Aha, Eltek jednak
Tym go nie pokonamy.
rykoszet. Samoa zginęła. No i role się odwróciły. Jak widzicie. To teraz my jedziemy sobie.
O, niestety wyrzuciło nasz. Padliśmy na kolegę, ale teraz jak widzicie nic się nie dzieje, bo kiedyś te czołgi, o, to jeszcze mają L T B, rozwalił Ewena, niebieski gracz.
To musiał poczuć. Gąsienica uszkodzona. Może się zerwać w każdej chwili. Celowniczy dostał. Strzelamy na ślepo.
Chyba go gość walił tak, nie tylko chyba, ale na pewno walił z golda. Tak mu dobrze te, ta penetracja wychodziła. Jak widzicie, nastrzelaliśmy prawie tysiąc siedemset pięćdziesiąt, co na lightach jest wartością już bardzo dobrą. Za to już są ładne notowania W N u.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał!
A ze spota, jak widzicie, mamy niewiele. No ale tak to nic raz już bywa.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał! Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał! Dorwaliśmy go.
Dobra, tego gościa zdjęliśmy. A ten się topi standardowo.
To musiał poczuć.
I to widzicie, to jest właśnie typ-, typowe łakuderstwo. Dobra, ja dziękuję. Siema.